Dziś dociera do ciebie boskie przesłanie. Istnieje osoba, która może nie być z tobą w stałym kontakcie, ale jej głębokie uczucie do ciebie trwa. Każdego dnia roni łzy z tęsknoty za rozmową z tobą, pragną, abyś zrozumiał zakres ich troski, pustkę pozostawioną przez twoją nieobecność i intensywną miłość, którą posiadają. Bóg zachęca cię, byś nie zrywał tej niezwykłej więzi, rozumiejąc jej ogromne znaczenie w twoim życiu. Ci, którym brakuje miłości, mają ograniczone zrozumienie Boga, ponieważ miłość stanowi rdzeń Jego istoty. Jeśli twoja wiara w Boga jest niezachwiana, obejrzyj ten film do końca. Otwarcie przyznaję, zgodnie z Bożą radą, że są przypadki, w których dostrzegam niesprawiedliwość, ale kiedy zastanawiam się nad konkretnymi wydarzeniami, dostrzegam Twoją stałą obecność, aranżując wydarzenia dla mojej ostatecznej korzyści. Ten nieomylny znak wskazuje, że w tym tygodniu w Twoim życiu ma się wydarzyć cudowne wydarzenie, coś, na co gorąco liczyłeś. Twoja gotowość do przyjęcia tego jest kluczowa, a chwała należy się Ojcu Przedwiecznemu. Pragnę wyrazić wdzięczność za mnogość błogosławieństw spływających na moje życie. Pomimo mojej świadomości, że nie zasługuję na taką miłość, Twoja cierpliwość wobec mnie była oczywista. Boska ochrona może objawiać się jako opóźnienie w naszych planach. Jeśli drzwi się zamykają, to dokładnie tam, gdzie powinny być. Nie panikuj. Jeśli mocno wierzysz w Boga, polub i udostępnij ten film. Niektórzy mogą odejść, ale ich odejście jest oczekiwane dla ich rozwoju. Uznajemy, że wszystkie wydarzenia przyczyniają się do dobra tych, którzy kochają Boga. Bóg przemawia do swoich dzieci, zwracając się do nich z zapewnieniem: nie lękajcie się, idźcie naprzód. Moje błogosławieństwa wam towarzyszą. Błagam Cię, abyś czuwał i chronił wszystkich moich umiłowanych. Udziel im pomocy w pokonywaniu wyzwań. W imieniu Jezusa. Amen. Cierpienie, które znosisz, błędnie w porównaniu z radością na horyzoncie. Pokaż swoją miłość i wdzięczność, dziękując. Nawet do stu dolarów wysyłam anioła przed tobą, aby strzegł twojej podróży i poprowadził cię do zaplanowanego celu.
Wprowadź właściwych ludzi do mojego życia i szybko usuń tych niewłaściwych. Prowadź mnie ścieżką swojej miłości i napełnij mnie swoją radością. W imieniu Jezusa. Amen. Wiedza ludzi ma swoje granice, a ci wokół mnie mogą być nieświadomi moich zmagań, ale Bóg jest świadomy każdego szczegółu. Ufam, że poprowadzi mnie przez te wyzwania, ponieważ jest świadomy każdej wyjątkowej okoliczności. Pomimo trudności, triumf jest dostępny dzięki Panu, który ma moc, by interweniować. Twoje życie wkrótce doświadczy cudownych wydarzeń. Liczba dwieście dwadzieścia dwa oznacza punkt zwrotny w tym miesiącu. Twoja intuicja ujawni konkretne przesłanie od Boga. Poświęć mu niepodzielną uwagę, a cuda się wydarzą. Wpisz dwieście dwadzieścia dwa, jeśli wierzysz, że Bóg poucza. Słuchaj swojego serca i wybieraj odpowiednio. Zaufaj swojej intuicji, jeśli jest niepewna, przemawia do ciebie dzisiaj. Zachęcam cię do ponownego rozbudzenia entuzjazmu do życia, pamiętając, że nie jesteś sam w obliczu wyzwań. Obecnie zajmuję się twoimi trudnościami, a aniołowie zostali przydzieleni do pomocy. Uwolnij się od zmartwień i zaufaj mi, czeka cię niezwykłe zakończenie. To jest powód twojej nowej ekscytacji, ponieważ radosne zakończenie, które przygotowałem, będzie miało głęboki wpływ na twoje życie. Chwała Ojcu Przedwiecznemu, po raz kolejny wyrażam wdzięczność za obfite dary obdarzone moim życiem, uznając, że nie zasługuję na taką miłość. Błagam Cię, abyś czuwał i strzegł wszystkich moich bliskich, udzielając im pomocy w pokonywaniu wyzwań. Modlę się, aby każdego dnia zbliżali się do Ciebie. W imię Jezusa. Amen. Miłość raduje się prawdą, nigdy złem. Niezłomnie strzeże, ufa i wytrwa. Miłość nigdy nie zawodzi. Liczba czterysta czterdzieści cztery oznacza, że Bóg ma wspaniały cel i plan dla Twojego życia. Jeśli ufasz Bogu, typ czterdzieści cztery, pociesz się świadomością, że nie jest On zaskoczony Twoimi okolicznościami i że może skrupulatnie zaplanować wszystko do perfekcji. Pozostaje z Tobą w ścisłym związku, co jest wyraźnym przejawem Jego nieustannej uważności, gotowy do obrony i ochrony. Niech boska obecność, dawca nadziei, wzbogaci Cię bezgraniczną radością i pokojem poprzez niezachwianą wiarę, pozwalając Ci rozkwitać w nadziei pod wpływem Ducha Świętego. Wiara jest zdolnością do wierzenia nawet w przypadku braku namacalnych dowodów.
Niech rozbrzmiewa chwała dla Ojca Przedwiecznego. Wdzięczność płynie ze mnie, uznając mnogość darów, którymi obdarzone jest moje życie, uznając moją niegodność Twojej miłości. Twoja wytrwała cierpliwość była widoczna nawet w najtrudniejszych chwilach. Boże przesłania przenikają nasze otoczenie, jeśli są poszukiwane, ujawniają się nawet w blasku niezwykłych czasów, sygnalizując Twoje życzliwe intencje. Globalne, szybkie zmiany charakteryzują nasz obecny stan. Z boskiej perspektywy Twój przeciwnik został pokonany, sygnalizując spełnienie modlitw. Zachęcamy do nieustannej modlitwy, będąc świadkami transformacji. Koniec z bólem, rozpaczą i stagnacją, śmierć siły odpowiedzialnej za te ciężary zniosła je. Ten przeciwnik został pokonany w potężnym imieniu Jezusa, podchodząc do każdego z was jak troskliwy ojciec do swoich dzieci, pocieszaliśmy was, zachęcaliśmy i wzywaliśmy do prowadzenia życia godnego Bożego Królestwa i chwały. Jezus oświadczył im: u człowieka może się to wydawać niemożliwe, ale u Boga wszystko jest możliwe. Korzystając z tego błogosławieństwa, kroki tych, którzy rozkoszują się Panem, są bezpieczne, pomimo możliwych potknięć, nie upadną dzięki wsparciu Pana. Zastanawiając się nad sposobami zachęcania się nawzajem do miłości i dobrych uczynków, nie porzucajmy zwyczaju gromadzenia się razem, zwłaszcza gdy zbliża się dzień. Nie bójcie się, bo królestwo jest wam dane. Trwajcie w postanowieniu, bo Pan jest z wami i nigdy was nie opuszcza. Nawet w obecności przeciwników. Stół jest zastawiony pośród nich, symbol boskiego zaopatrzenia, uprzejmość i uczucie będą ci towarzyszyć przez całe życie, mieszkając w domu Pana na wieczność. Bóg jest naszą siłą i sanktuarium, stałą obecnością w potrzebie. Podziel się tym przesłaniem, aby rozwiać strach, nawet w obliczu naturalnych wstrząsów, trzymając się mocno w dobrej walce wiary. Uchwyć życie wieczne, do którego jesteś powołany, zakotwiczone w wyznaniu złożonym przed świadkami. Bóg, źródło pokoju dla duszy i źródło nadziei, jest skałą zbawienia. Twierdzą, która zapewnia, że człowiek pozostaje niewzruszony, a wybawienie i honor zależą od niego. W sprawach wiary kieruj swoją niezachwianą wiarę ku Bogu, szukając Go ze szczerością. Reaguj na zło niechęcią i skupiaj się na tym, co pozytywne.
Poświęć się relacjom, stawiając na pierwszym miejscu szacunek i wzajemne oddanie, niech gorliwość nigdy nie słabnie, utrzymuj duchowy zapał w służbie Panu. Raduj się nadzieją, wytrwaj w cierpieniu i pozostań wierny w modlitwie. Powierz się Bogu i niech Bóg nadziei napełni cię doskonałą radością i pokojem dzięki mocy Ducha Świętego. Świadomy planów przygotowanych dla ciebie przez Pana, planów poprawy i pełnej nadziei przyszłości, przywołaj Jego imię i oddaj Mu cześć, otrzymując Jego uważne ucho. Szukaj Go z całego serca, a On się objawi. W trudnych chwilach nie trać nadziei. Oddaj troski Bogu, znajdując rozwiązania i spokojnie trwając w Jego boskiej obecności. Odpowiedzi na Twoje modlitwy objawią się, kładąc kres bieżącym troskom, gdy spoczniesz w pokoju Bożego uścisku. Jeśli ufasz, że konsekwentnie dbam o Twoje dobro i jeśli wytrwasz w swoich wysiłkach do końca, obdarzę Cię dziś moimi błogosławieństwami pokoju, uzdrowienia i triumfu. Aby przezwyciężyć tę trudną sytuację, przygotuj się na nadchodzące korzyści, które Bóg zarządził, ponieważ mam zamiar stworzyć coś niezwykłego. Dziś jest dzień, w którym zostanie Ci udzielone wyjątkowe błogosławieństwo, oznaczające kulminację tego długo oczekiwanego momentu. Cuda rozwiną się, aby przywrócić Ci dobre samopoczucie na wszystkich frontach, fizycznym, emocjonalnym i duchowym. Ten dzień nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności, to naprawdę szczęśliwy dzień. Twoje życie jest na skraju pozytywnej transformacji i wkrótce zanurzysz się w obfitym szczęściu. Bóg obiecał, że na Twojej drodze pojawi się nagły przypływ sukcesów i błogosławieństw. Jeśli wytrwasz w modlitwie i wierze, pozytywne zmiany są nieuniknione. Ponieważ Wszechświat organizuje transformację, przygotuj się na te zmiany we wszystkich aspektach swojego życia. Twoja wspaniałość zostanie wkrótce rozpoznana. Blask Twojego życia jest coraz większy i nic ani nikt nie może przeszkodzić w tym, co jest Ci przeznaczone rzeczywiście, aby ubiegać się o to nieuchronne błogosławieństwo. Weźmiesz udział w głęboko znaczącej uroczystości. Dzielenie się tymi wspaniałymi wiadomościami napełni Cię przytłaczającą ekscytacją i radością, której nie da się powstrzymać, zastanawiając się nad tym, jak szybko wszystko się dla Ciebie rozwija. Będzie to prawie nieprawdopodobne, że stało się to we wczesnych godzinach jutrzejszego poranka.
Cały niepokój, którego doświadczałeś, skończy się dzięki cudowi, który zaaranżował Bóg. Anioły zachęcają cię do wiary w znaczenie synchroniczności i boskiej interwencji, darów nadanych ci przez Najwyższego Boga, aby pomóc ci i chronić cię przed krzywdą jako Jego dziecko. Wszechmogący nie chce, abyś doświadczał niepowodzeń lub cierpienia. Nawet w chwilach postrzeganego niezasługiwania, Bóg obiecuje czuwać i chronić cię przed złem tego świata. Jeśli wierzysz w Boga, otrzymasz Jego błogosławieństwa po obecnym ucisku. Cierpienie wkrótce się skończy, łzy ustaną i pojawią się nowe możliwości. Na horyzoncie pojawi się znaczący cud finansowy, obiecujący spektakularną zmianę w Twoim życiu. Działania wszechświata przyniosą błogosławieństwo znacznie większe niż wszystko, na co mogłeś mieć nadzieję lub co mogłeś sobie wyobrazić. W nadchodzącym tygodniu Twoje konto bankowe powiększy się ponad obecne limity, a nowe możliwości finansowe napłyną do Ciebie obficie. Jeśli wierzysz, Bóg deklaruje swoją wieczną naturę, podkreślając przemijającą naturę ziemskich rzeczy. Nadaj priorytet zbliżaniu się do Niego, obiecując szczęście, jeśli stanie się On centralnym punktem Twojego życia. Jutro zdobędziesz wiedzę, która odmieni Twoje życie, prowadząc Cię do dostatku, dobrobytu i bezgranicznej radości. Bóg uspokaja Cię, mówiąc: moje dziecko, nie martw się nadmiernie, bo nie ma dla mnie nic zbyt trudnego. Jeśli mogłem stworzyć niebo i ziemię w ciągu zaledwie sześciu dni, to dokonanie znaczących zmian w Twoim życiu w ciągu jednego dnia jest w zasięgu moich możliwości. Następnie Jezus ogłosił: ja jestem chlebem życia, kto jest mi posłuszny, nigdy nie będzie spragniony, a kto przychodzi do mnie, nigdy nie będzie głodny. Miej wiarę nie tylko w swoje potrzeby, ale także w obfitość zasługującą na wdzięczność. Gdy obudzisz się jutro, odkryjesz, że cud już się wydarzył. Nie pozwól, aby ta okazja minęła bez wyrażenia wdzięczności Bogu. Czasami możesz nie otrzymać tego, o co prosisz, dopóki nie staniesz się osobą, która na to zasługuje. Dostosuj swoje działania i intencje, a nikt nie będzie w stanie cię skrzywdzić. Amen. Wiara w Boga i dostosowanie swojej osobowości i misji pozwoli ci zaaranżować globalną symfonię towarzyszącą twoim osiągnięciom.
Ta noc oznacza koniec szlochów i stresu, przynoszę dobrobyt, dobre zdrowie, przyjemność i szczęście do Twojego życia, obdarzając Cię błogosławieństwami dla tych, którzy są świadkami tego przesłania i zapewniając ich, że napięta sytuacja dobiega końca. Wszechświat kieruje pozytywną energię i wsparcie finansowe, obiecując cuda i błogosławieństwa, które głęboko zmienią Twoje życie w tym tygodniu. Bóg pomnoży korzyści, którymi już zostałeś obdarzony, wprowadzając poziom radości przewyższający wszelkie wcześniejsze doświadczenia. Utrzymująca się kwestia powodująca frustrację wkrótce zostanie rozwiązana, torując drogę do nowo odkrytego sukcesu we wszystkich aspektach Twojego życia, bogactwa, zdrowia i relacji. Ponieważ wcześniej nad Tobą czuwałem i będę to robił w przyszłości, będziesz w towarzystwie ludzi, którzy będą pomocni w Twojej podróży. Cierpliwość i zaufanie do swoich umiejętności są kluczowe, ponieważ Twoja idealna egzystencja zaczyna się materializować na Twoich oczach. Wszystko cudownie się układa, co symbolizuje powtarzające się jedenaście. jedenaście. Zbliża się okres życia, w którym wszystko idzie po Twojej myśli, przynosząc poprawę dokładnie wtedy, gdy jest to potrzebne. Jeśli wierzysz w niezwykłą fortunę, która na Ciebie czeka, wszechświat jest gotowy pobłogosławić Cię ciągłym przepływem pieniędzy i swobodą prowadzenia wymarzonego życia. Pamiętaj, że każdego ranka czekają na Ciebie nowe okazje do otrzymania moich darów, zamieniając kiepskie dni w perspektywę nowych nagród. Bóg obiecuje, że we właściwym czasie przełomy zadziwią Twoich przeciwników, prowadząc do końca miesiąca, w którym zamieszkasz z miłością swojego życia w nowym domu, ciesząc się finansową obfitością i spełniając swoje marzenia. Bóg aktywnie pracuje nad wprowadzeniem znaczących zmian, przekształcając nieszczęście w radość, a porażki w sukcesy. Cokolwiek przyniosło łzy w przeszłości, błędnie w porównaniu z nadchodzącymi błogosławieństwami, większe rzeczy są w zanadrzu zgodnie z Bożymi planami. Wpisz tak, jeśli wierzysz, bo Pan obiecuje ci niemożliwe. Aniołowie zachęcają do moralnych działań i pozytywnego usposobienia, podkreślając, że Twoja praca jest dla Bożej korzyści, a nie tylko dla innych. Przygotuj się na błogosławieństwa i cuda, ponieważ Bóg zapewnia cię, abyś nie martwił się o następny krok. Zaufaj Mu i podejmij uczciwy wysiłek. Uznaj teraźniejszość, znajdź spokój i staraj się o pokój. Zgadzam się, wspieram i uwielbiam Cię.
Na horyzoncie pojawiają się znaczące zmiany, a wszystko, co się dzieje, ma na celu Twoje najwyższe dobro. Życie, jak mówi Biblia, jest podróżą radości i smutku. Kiedy czujesz się przygnębiony, pamiętaj, że lepszy dzień jest tuż za rogiem, Twoja lektura nie jest przypadkowa. Służy jako zapewnienie, że wszystko będzie dobrze. Bóg przygotowuje drogę, a Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Odpowiedzi są już w drodze do Ciebie. Bóg potwierdza, że ofiara Jego Syna na krzyżu nie była po to, byś pogrążał się w użalaniu się nad sobą lub nieszczęściu. Zamiast tego wzywa Cię do powstania, pójścia naprzód i bycia niezawodnym sojusznikiem, na którym może polegać, jako Twój Bóg darzy Cię wielkim szacunkiem, podkreślając swoje uczucie powtarzającym się dwieście dwudziestej drugiej spodziewaj się kaskady błogosławieństw, które przyćmią wszelkie przeszłe kłopoty jeszcze przed nadejściem weekendu oznaczonego potężnym dwadzieścia dwa. Aby osiągnąć to błogosławieństwo, musisz nauczyć się czerpać przyjemność z istnienia, kierując wysiłki na korzystne dla ciebie wyniki. Czy jesteś gotowy, aby rozpocząć tę transformacyjną podróż? Cytując Biblię, Bóg oświadcza: ja jestem światłością świata. Podążanie za Nim gwarantuje, że nie będziesz poruszać się po życiu w ciemności. Będziesz posiadać światło prowadzące do samego życia. Brak podążania za Nim pozbawia cię tego światła. Spodziewaj się bezprecedensowej radości, gdy Bóg wy negatywność z twojego życia. Miłość i dobrobyt finansowy są na horyzoncie, obiecując szczęście, jakiego nigdy nie znałeś. Bóg przyznaje, że nie wszyscy cię rozumieją, ale nie powinno cię to zniechęcać. On cię rozumie i uwielbia. Przygotuj się na znaczącą transformację życia, żegnając się ze stresem i witając obiecującą okazję. Wpisz Jezus jest Panem, aby rozpocząć zaskakujące interwencje Boga, rzucając wyzwanie temu, co wydawało się niezmienne. W każdym gospodarstwie domowym jest ktoś, kto jest w stanie przerwać cykl przetrwania od wypłaty do wypłaty, jeśli to czytasz. Jesteś członkiem rodziny gotowym na znaczny postęp. Gratulujemy rozpoczęcia nowego, obiecującego etapu. Nie obawiaj się, twoje aspiracje się zmaterializują, a korzyści się zwielokrotnią, podobnie jak ta wiadomość. Jeśli masz wiarę, potwierdza to, że twoje najlepsze dni się zamanifestowały. Utrzymuj pozytywne myśli, dostosowując się do Bożego pokoju i łaski. Trwanie przy Bogu zapewnia wyzwolenie z trudności i wzniesienie się na nowe wyżyny.
Cierpliwość jest kluczem, wspaniałe rzeczy są w toku. Nawet jeśli nie są od razu widoczne, Bóg potwierdza Twoją zdolność do wielkich osiągnięć, zależnych od Twojego zaangażowania i cierpliwości. Podziel się swoimi intencjami, a Bóg ukształtuje je dla Twojego najwyższego szczęścia. Zrozumienie, że nie wszyscy Cię rozumieją, nie powinno Cię przerażać. Bóg Cię rozumie i uwielbia, o czym świadczy powtarzające się pięćset pięćdziesiąt pięć Twój cud jest bliski. Przestań się martwić, gdy zbliża się ważne wydarzenie. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli wierzysz w pozytywny wynik dla siebie i swoich bliskich. Po odblokowaniu nowych drzwi, zrozum wyzwania przeciwnika, ponieważ Bóg potwierdza ciągłą pomoc opartą na miłości. Jeśli to czytasz, spodziewaj się w tym tygodniu znaczącej szansy zawodowej, która połączy cię z podziwianymi postaciami z przeszłości. Wykorzystaj tę szansę szybko, ufając Bożej nieustannej pomocy i wyczuciu czasu pośród obecnych wyzwań. Bóg zapewnia swoje wsparcie w przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, podkreślając trwałą miłość. Zaufaj Jego czasowi na zbliżającą się poprawę Twojej sytuacji, miej wiarę, przyjmując dzisiejszy nowy początek nie jako szansę, ale jako zapewnienie, że wszystko ostatecznie się ułoży. Siła wyższa wytycza dla Ciebie boską ścieżkę właśnie w tej sekundzie. Zaufanie jest kluczem, ponieważ nadchodzące wydarzenia nie będą zależeć od Twojej osobistej siły, osiągnięć lub wysiłków. Zamiast tego rozwiną się dzięki boskiemu wpływowi, dostosowując się do celu większego niż Twój własny. Przygotuj się, ponieważ w najbliższej chwili na horyzoncie pojawi się niezwykłe błogosławieństwo. Spodziewaj się znacznego wzrostu zarówno ilości, jak i wielkości darów i możliwości, które pojawią się dziś na Twojej drodze. Zbliżają się zmiany na trajektorii Twojego życia i ważne jest, aby wyrazić swoje spostrzeżenia i uczucia, ponieważ ta nowa faza wymaga jednych z najbardziej kluczowych decyzji, jakie kiedykolwiek podejmiesz. Na granicy dwanaście, dwanaście, Twoje życie rozwija się zgodnie z wcześniej ustalonym planem, z wieloma cudownymi wydarzeniami, które jeszcze się nie wydarzyły. Znajdujesz się w nieustannej pozycji do otrzymywania błogosławieństw, zwłaszcza jeśli powierzysz się boskiemu planowi, czujesz się tak, jakby siła przewodnia czuwała nad tobą, zachęcając cię do pokładania wiary nie tylko w boskości, ale także w otaczającym cię świecie. Ciężar, który nosiłeś, zostanie wkrótce podniesiony, zapoczątkowując niezwykłe doświadczenie.
Podnieś swoją częstotliwość, pozwalając energii przepływać przez ciebie. Twoje modlitwy są na skraju odpowiedzi, a deszcz błogosławieństw jest nieuchronny. Czy jesteś gotowy wyruszyć w tę podróż? Bóg zapewnia cię, że nie ma potrzeby martwić się o kolejne kroki w twoim życiu. Wszystko, co jest wymagane, to pokładanie niezachwianej ufności w boskim planie i dołożenie wszelkich starań. Zaufaj, że będziesz otoczony przez osoby, które odegrają kluczową rolę w twojej podróży. Boskie oko było czujne i ta czujność utrzyma się w przyszłości. Dziś jest niezaprzeczalnie twój szczęśliwy dzień, moment, który wykracza poza zwykły zbieg okoliczności. Przygotuj się na pozytywną zmianę, ponieważ w twoim życiu pojawią się liczne korzyści. Wpisz amen, aby urzeczywistnić tę manifestację.